Czy ten film nauczy Cię debatować? Nie. Czy wskaże złote metody, dzięki którym będziesz wygrywał więcej dyskusji? Też nie. Ten film ma na celu coś zupełnie innego. Chciałbym Wam wytłumaczyć, dlaczego debata oksfordzka jest narzędziem tak powszechnie wykorzystywanym. Ja swoją pierwszą debatę w życiu przeprowadziłem niemal 9 lat temu i to bardzo ciekawe, jak zaszedł cały proces jej ewolucji. Od spotkań przyjaciół po lekcjach, aż do momentu, gdy debata jest narzędziem wykorzystywanym w edukacji czy biznesie. Zgłasza się do mnie coraz więcej firm czy menadżerów zespołów z prośbą, bym ich przeszkolił z debat, ponieważ chcieliby wprowadzić taki styl dyskusji w swoich miejscach pracy. I to jest niezwykłe, że po latach przekrzykiwania, przerywania sobie i braku możliwości dokończenia myśli, w końcu są w stanie podczas narad zespołów normalnie przeprowadzić pełną dyskusję. Dla części osób debata oksfordzka to tylko pojedynek dwóch drużyn. Moim zdaniem to coś więcej. To możliwość znalezienia najlepszego rozwiązania biznesowego i postaram się Wam to wytłumaczyć. Jak wygląda debata oksfordzka? Jedna teza, nad którą debatują dwie strony, propozycja oraz opozycja. Propozycja potwierdza podaną tezę, a opozycja ją obala. Teza może być tak naprawdę dowolna. Jedynym ważnym kryterium jest to, by była równa dla obu stron i nie faworyzowała jednej z nich znacznie większą ilością argumentów. W każdej z drużynie znajdują się 4 osoby mające po 5 minut swojego wystąpienia. Zaczyna pierwszy mówca propozycji, następnie pierwszy mówca opozycji i tak dalej, i tak dalej. Występowanie na zmianę dodaje pewnej dynamiki, ułatwia interakcję między drużynami. Drugim sposobem na zwiększenie dynamiki jest możliwość zadawania pytań podczas wystąpienia danej osoby. Drużyna przeciwna może zasygnalizować chęć zadania pytania i poczekać na znak od mówcy, że może je w tej chwili zadać. I tak przebiega cała debata, aż po czwartych mówców, kiedy debata się kończy i głos zabierają sędziowie lub publika. Kilka elementów, które debata niewątpliwie rozwija. Po pierwsze i chyba najciekawsze z perspektywy świata biznesu, to kultura dyskusji. Trochę sztuczne reguły debaty oksfordzkiej umożliwiają, by każdy mógł dokładnie powiedzieć to, co chce. Nawet jeśli będzie to coś kontrowersyjnego, to nikt mu nie przerywa i nie przekrzykuje. Nadal ma swoje 5 minut do wykorzystania. To jest rzecz w obecnej debacie publicznej po prostu niespotykana. Zamysł, by zachować pełną kulturę dyskusji, ułatwia w niej uczestniczenie, ale przede wszystkim pozwala obserwować i wyciągać dobre wnioski.
I właśnie te wnioski są drugą ważną sprawą. Debata oksfordzka umożliwia znalezienie najlepszego rozwiązania danego problemu. Drużyny mają czas na przygotowanie i znalezienie naprawdę mocnych argumentów. Obecnie często w firmach wygląda to tak, że menadżer mówi: wy jesteście za tym rozwiązaniem, wy za tym, za tydzień się tu spotykamy i macie mnie przekonać. Dzięki temu właśnie dyskusja jest merytoryczna i logiczna, a niekoniecznie oparta na chwilowych emocjach. Trzeci element, o którym muszę wspomnieć. Uczestnicy nie bronią swoich poglądów i nie mówię tego informacyjnie. Zwracam uwagę na dużą zaletę takiej rzeczy. Strona, której bronimy, jest zawsze losowa. Co jest w tym dobrego? Umożliwia to zapoznanie się z argumentami drugiej strony i zauważenie, że faktycznie mogą mieć w pewien sposób rację. Jesteśmy zmuszeni do obrony stanowiska niezgodnego z naszym poglądem, przez co staramy się jak najmocniej zrozumieć poglądy oponenta. To ma bardzo pozytywny wpływ później na nasze dyskusje. Nie dyskredytujemy żadnej ze stron, tylko staramy się zrozumieć jej argumenty. Debata oksfordzka to narzędzie, które pozwala na rozwój pod wieloma względami. Kiedyś pasja i zajęcie po szkole, teraz nowoczesna metoda wykorzystywana w edukacji czy biznesie. Polecam Wam zapoznać się z tym tematem mocniej i dostrzec wiele pozytywów takiej zorganizowanej dyskusji. Gwarantuję, że Wasze późniejsze debaty w pracy czy w szkole wiele na tym zyskają.